W niedzielę 15 grudnia w Parku Miejskim w Bielawie odbył się coroczny jarmark bożonarodzeniowy. Nie zabrakło stoisk z produktami regionalnymi oraz występów dzieci i młodzieży, a wszystko przy licznie zgromadzonej publiczności.
Alleluja, chwalmy Boga, który się narodził, by nas wyswobodził z niewoli. Który się narodził, by nas wyswobodził z niewoli.
Trafiły się też komentarze po Mikołaju. Dlaczego Mikołaj został przeniesiony do parku, nie było startu iluminacji rynku i tak dalej. Tu trzeba przypomnieć, że jest kompleksowy remont ulicy Żeromskiego i w konsekwencji komunikacja miejska została przeniesiona na ulicę Wolności i na Plac Wolności. Pod budynkiem Urzędu Miejskiego znajduje się jeden z przystanków, więc tam co kilka minut podjeżdża autobus. Pasażerowie wsiadają, wysiadają, więc tam zrobienie imprezy plenerowej, czy z dziećmi, czy z dorosłymi, tak jak tu jarmark, czy faktycznie to przywitanie Mikołaja, byłoby niebezpieczne, a też i logistycznie niewykonalne. Stąd też uznaliśmy, że park jest godnym do tego miejscem. Tu jest wyłączona strefa bez ruchu samochodów. Mamy kawiarenkę, gdzie można sobie przysiąść, zagrzać się, napić się jakiegoś ciepłego napoju, skorzystać z toalety, więc tutaj komfort organizacji takiej imprezy jest duży i myślę, że trzeba będzie rozważyć, czy w przyszłości też nie organizować tego typu imprez w parku, bo znaczna rzesza mieszkańców Bielawy uznała, że przywitanie Mikołaja było bardzo fajne i możemy je tylko rozwijać i doskonalić oczywiście w tym miejscu, ale też nie wykluczam, że w przyszłym roku wróci do rynku.
Widokiem przerażeni i jasnością przestraszeni, nie wiemy, co to znaczy. Duch nasz obok trwogi jakąś radość czuje i mniema, że cuda myśl jego maluje. Bo to światło jest nieznane, ani też kiedy widziane, jak uważać mogliśmy. Bo to światło jest nieznane, ani też kiedy widziane, jak uważać mogliśmy.
Trzeba przypomnieć, że kultura jest jednym z celów strategicznych, z kierunków strategicznego rozwoju naszego miasta i my staramy się uwiarygadniać to na wielu polach, jak Dolnośląski Inkubator Art Przedsiębiorczości, jak działalność wielu sekcji i przede wszystkim Miejskiego Ośrodka Kultury i Sztuki oraz Miejskiej Biblioteki Publicznej.
I przy Mokisie działa kilka sekcji różnych wokalnych, muzycznych, teatralnych i tego typu wydarzenia plenerowe są świetnym miejscem do tego, żeby zaprezentować ich już umiejętności, dokonania. A mieszkańcy Bielawy, często rodziny, znajomi, mogą podziwiać swoje pociechy już na scenie. I myślę, że to jest i dobre dla samych artystów, ale także dla mieszkańców Bielawy. I co najważniejsze, uświetnia tą imprezę, bo sam jarmark byłby takim niemym wydarzeniem, natomiast jeżeli ze sceny wylewają się dźwięki radosne, takie właśnie świąteczne, to tym bardziej buduje to taką atmosferę zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. I w Bielawie, i w okolicach jest coraz więcej producentów różnego rodzaju wyrobów takich kulinarnych, powiedzmy, czy spożywczych. Miody, sery, wędliny, to jest tutaj nasza domena i myślę, że w przyszłości będzie tych produktów coraz więcej. My właśnie organizując tego typu imprezy staramy się promować te produkty. Stąd też takie wydarzenia jak Jarmark Bożonarodzeniowy czy Jarmark Wielkanocny jest świetnym miejscem do zaprezentowania i też sprzedaży trochę tego towaru, więc myślę, że to też później zachęci mieszkańców Bielawy do kupowania tych produktów już w ciągu normalnego roku.
Ach, biada, biada mnie Herodowi, utrapionemu wielce królowi, ziemia takiemu czasowi złemu popadł kłopotowi. Ziemia takiemu czasowi złemu popadł kłopotowi.
No i ruszyło lodowisko.
To też jest element, który powoduje, że lokalizacja jarmarku bożonarodzeniowego w parku ma jeszcze dodatkowe urozmaicenie. Osoby dorosłe, które nie chcą jakby korzystać ze ślizgawki pod chmurą, mogą sobie pójść na jarmark, mogą sobie pójść do kawiarenki. Natomiast młodzież może pójść troszeczkę energii spożytkować na świeżym powietrzu. Dzisiaj jest bardzo dobra pogoda, jest kilka stopni na plusie, lodowisko jest dobrze zmrożone, łyżwy są przygotowane, więc zachęcamy oczywiście do korzystania z tej formy atrakcji, która od już kilku lat uświetnia nasz Bielawski Park w okresie zimy.
Cud niesłychany, gość niewidziany, a kto, kto? Bóg utajony, dziś narodzony, ludziom się pokazał. Bóg utajony, dziś narodzony, ludziom się pokazał. Przed nim padają, cześć oddawają, a kto, kto? Twoje zwierzęta, nieme bydlęta, wóz osłem klękają. Twoje zwierzęta, nieme bydlęta, wóz osłem klękają.